Kto jest kim w Szczecinku? Pola Gajowniczek, zapraszam. Dziś moim gościem jest człowiek, który nie boi się wyzwań, a jego mottem życiowym jest przetrwaj albo giń. Taką maksymę wyznaje Piotr Czaja. Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jeszcze kilka słów wyjaśnienia. Pan Piotr, na co dzień przedsiębiorca, właściciel firmy Rolety Home, a tutaj takie motto życiowe. Skąd ono się wzięło?
Z biegów przeszkodowych generalnie są to wyzwania i, i, i trzeba je przeżyć. Jeżeli się je przeżyje, <laughs> to nie, to nie jest tak, że ktoś umiera na tych biegach, natomiast jest tak, że no, trzeba postawić sobie cel, który, no, który jest trudny do pokonania, ale jednak nie poddawać się i próbować to pokonać, więc to jest taki, takie fajne motto.
Motto jest związane z tą pasją, ale skąd ona się wzięła?
No, jakiś czas temu ja całe życie byłem związany ze sportem. Od najmłodszych lat byłem w klasie sportowej i po kolei gdzieś to brnęło. Później była moda na siłownię, zaczęły powstawać biegi przeszkodowe i pierwszym z takich biegów był Runmageddon, w którym wystartowaliśmy w dwa tysiące szesnastym roku. Już taki bardziej poważniejszy on był. No i wpadłem w to błoto. Na trasie jest błoto i jak już człowiek wpadł w to błoto, to już nie mogłem z tego wyjść, więc brnę w tym błocie do tej pory. Dochodzą kolejne elementy, ale Runmageddon zostaje na czołowym miejscu, natomiast dochodzą inne rzeczy, które, którymi się zajmujemy w sporcie.
Można powiedzieć, że ten sport już się wyrył w pana duszy.
Tak jest, wyrył się i siedzi tam dosyć głęboko.
Jest pan prezesem Cross Team w Szczecinku. Sama nazwa wskazuje, że uczestniczycie w imprezach, które nie są łatwe. Jak to wygląda?
Tak, uczestniczymy, mamy dosyć sporą ilość zawodników. Tak, uczestniczymy w wielu zawodach różnych. Biegamy zwykłe biegi typu Osiński, typu jakieś takie biegi gdzieś koło Szczecinka, plenerowe, crossbociana. Sami organizujemy biegi, natomiast biegi przeszkodowe są jakby takim głównym celem, w którym jakby sprawdzamy się. Bieg przeszkodowy też jest o tyle fajny, że w niektórych formułach, w tych najprostszych, można sobie pomagać, więc to też buduje więź i buduje taką fajną relację między ludźmi, a to powoduje, że ci ludzie się fajnie integrują, szykują się do tych zawodów i, no i świetnie się na nich bawią przede wszystkim.
Czy w klubie są dzieci, które również chcą sprawdzać się w trudnych warunkach, uczestniczyć właśnie w takich, może się jakoś zacząć przygotowywać do takich trudniejszych imprez?
Tak, mamy, prowadzimy zajęcia dla dzieci, są dwie grupy.
siedem dziewięć i dziesięć trzynaście wiekowe. W tym roku nie mamy tej najmłodszej grupy, natomiast tak, to są dzieci, które ćwiczą ogólny rozwój, nazwijmy to tak, i przygotowanie do takich biegów również też, tak? Czyli takie biegi też można powiązać z biegami ninja, czyli troszeczkę krótszymi biegami przeszkodowymi, natomiast bardziej się skupiamy na tych biegach przeszkodowych.
Czy są w klubie wykwalifikowani trenerzy, którzy szkolą dorosłych w tej sztuce przetrwania przez taki bieg?
Dorosłych, generalnie trenerem jestem ja. Te, trenujemy dorosłych, przygotowując ich do, do biegów przeszkodowych, natomiast trenerów dzieci jest dwóch, Marcin Szymański i ja też trenujemy i szykujemy dzieci pod te dyscypliny.
Czy to, co robicie, ma coś wspólnego z survivalem?
Troszeczkę tak, troszeczkę tak ze względu na to, że trzeba przebrnąć przez, przez błoto, przez zasieki, przez ścianki różnego typu, przez góry lub jakieś wąwozy, nawet pionowe ściany, gdzie trzeba użyć liny. Także można by było podciągnąć to pod biegi survivalowe albo survival, nazwijmy to tak.
Przeszkody często bywają trudne.
Tak, przeszkody są trudne, są, są i naturalne, i, i, i stawiane konstrukcje, więc no, trzeba się przygotować do tego, mieć mocny chwyt. A, aczkolwiek, tak jak mówiłem, jest opcja startów, gdzie można sobie pomóc i to też jest fajna formuła, ponieważ jak tutaj ostatnie biegi Formosa Challenge, tam jest takie fajne hasło, nie zostawiamy swoich, więc jak w wojsku nie zostawiamy swoich i pomagamy sobie nawzajem.
Jakie przeszkody sprawiają najwięcej trudności zarówno panu, jak i grupie? Może jest coś takiego, z czym, co chcecie bardziej przećwiczyć, przeszkolić się?
Każdy ma, każdy ma swoją przeszkodę, której najbardziej nie lubi albo jej, bo ze względu na to, że ją ciężko pokonać, tak? Natomiast czego ja nie lubię? Była kiedyś taka przeszkoda, to były takie zasieki z prądem, taki pastuch, <laughs> to, to dosyć nieprzyjemne, jeżeli się wchodzi do wody, później się wyjdzie i takim pastuchem oberwać. Napięcie jest, by, było dosyć małe, ale to takie nieprzyjemne. To akurat przeszkoda, która mi nie odpowiadała w ogóle. Natomiast Większość przeszkód są w jakimś stopniu do przejścia, znaczy każda jest do przejścia, tak, tak jest stworzona, ale ma większą lub lepszą, lub większą lub mniejszą trudność dla kogoś i, i można się w tym wyćwiczyć i wytrenować, żeby ją pokonać.
Skoro już poruszyliśmy temat tych imprez, no to w wielu jest Pan zawodnikiem, rywalizuje Pan z innymi, ale i z samym sobą. I jaka z tych imprez jest najtrudniejsza? Bo no właśnie, jest Formoza Challenge w Obornikach i nazwa wskazuje, że jest to połączone ze służbami, jak już mówiliśmy.
Tak, Formoza Challenge w Obornikach. Startowaliśmy dwie Formozy w tym roku. Jedna była w Obornikach, jedna była, nie pamiętam miejscowości teraz, no ale ta sama formuła w innym miejscu z desantem, czyli z takim przepłynięciem motorówką, trzeba było wyskakiwać do wody. To też jest fajna, fajna sprawa, ale dochodzą biegi takie jak Runmageddon, który ma bardzo duży prestiż i, i, i formuły, które tam są, formuły Open, Runmageddon Recruit, Runmageddon, Runmageddon teraz, tak, zwykła jest nazwa i teraz gdzieś mi umknęło, Runmageddon Hardcore. I ta formuła najwyższa to jest dwadzieścia jeden kilometrów, siedemdziesiąt przeszkód. Najczęściej ona jest w górach, w górzystym terenie, no jest bardzo, bardzo wymagająca. Do tego dochodzi jeszcze formuła Elite, czyli taka opcja, gdzie trzeba pokonać wszystkie przeszkody. Jeżeli się ich nie pokona, oddaje się opaskę i już biegnie się dalej jako open, więc ta walka na przeszkodach jest dosyć no, poważna, bo jednak chce się pokonać tą przeszkodę i z tą słynną opaską na czole dobiec do mety.
Ostatnio uczestniczył Pan właśnie w Runmagedonie w Poznaniu. Jak to wyglądało? Czy było ciężko?
Poznań, każda miejscowość różni się od siebie terenem i, i jakością. Mało tego, startowaliśmy dwa lata i w zeszłym roku w Poznaniu. Ta forma w tym samym miejscu była trudniejsza niż w zeszłym roku na przykład. Rozstaw przeszkód, większe, więcej było przeszkód takich naturalnych, czyli terenowych. Jak poszło? No było ciężko, <laughs> nie było łatwo, jak, jak w każdym biegu. Więc e, pogoda też sprawia, że jeżeli jest chłodniej, wiadomo, lepiej się biegnie, jak jest wysoka temperatura, gorzej. Takie wbiegnięcie do wody czy do bajora jest zbawieniem wręcz czasami. No i, i, i jest kontener z lodem, który też trzeba przebrnąć, to jest jedna z przeszkód, a też potrafi schłodzić organizm.
Udało się dotrzeć na metę.
Tak, udało się dotrzeć na metę, zrobiliśmy to, więc no, raczej docieramy na metę. <laughs>
W jakiej grupie pojechaliście na ten Runmageddon? Dużo was było?
Ten Runmageddon akurat był spontaniczny, więc tutaj startowały dwie osoby, natomiast survival było chyba z siedem czy osiem osób. Generalnie to zależy od czasu ludzi. Wiadomo, że ludzie, którzy trenują, oni pracują, mają swoje inne zajęcia i czasami im ciężko się wyrwać na weekend, zwłaszcza w tym roku, gdzie nie było za bardzo pogody, więc każdy jak złapał jakąś pogodę, to chciał spędzić ten czas z rodziną. Natomiast w zeszłym roku czy w latach poprzednich, gdzie pogoda dopisywała na biegi, startowaliśmy po dwadzieścia trzydzieści osób w różnego typu biegach, typu survival pomorski, Runmageddon również. To są dłuższe wyjazdy na te takie górzyste tereny. Dwa lata temu dwa starty w ciągu jednego dnia praktycznie, bo startowaliśmy nocny Runmageddon we Wrocławiu w piaskowni Rolantowice i tam startowało nas też chyba z osiem osób. I później po nocnym biegu na drugi dzień ja rano startowałem w Elite dwanaście kilometrów, a po mnie zaraz startowała ekipa, reszta ekipy też dwanaście kilometrów w Open. Więc no, dzieliło nas niewiele godzin snu do startu, więc no, taki też był wyczyn.
Mimo to odnosicie sukcesy.
E, tak, odnosimy sukcesy, zajmujemy bardzo dużo miejsc, głównie drużynowych, indywidualnie też się zdarza. E, w Cross Teamie są nie tylko osoby, które e, biegają biegi przeszkodowe, mamy kajakarzy, mamy e, rowerzystów, M T B e, i oni startują w swoich zawodach. Oprócz tego czasami między, z nami wystartują w różnych typu Hyrox. Natomiast oni mają swoje jakby rowerowe lub triatlonowe zawody i też zajmują na nich czołowe miejsca.
No właśnie, przejdźmy do tego Hyroxa, co to dokładnie jest, jak przebiega ta rywalizacja, na czym polega, czy są jakieś szczeble, poziomy trudności?
Tak, może jest też kilka opcji startów. Hyrox, no jest to taka nowa forma zawodów, które się dzieją z reguły na halach wystawienniczych. I teraz tak, No, startujemy odkąd w zeszłym roku powstał Hyrox w Polsce. Wystartowaliśmy na wszystkich eventach, które były w Polsce, łącznie ze Stadionem Narodowym, gdzie już nas znają jako, jako nas, jako Cross Team. E, witają nas z otwartymi ramionami, nazwijmy to tak. E, ale już słychać o Szczecinku, rozmawiają o tym Szczecinku, e, mówią o nas e, ze sceny, że, że, że jest to piękne miasto, że jest to fajne miejsce, że mamy ścieżki rowerowe i jeziora wkoło. Także e, jeśli chodzi o Hyrox, bardzo nam to też imponuje, że jakby interesują się nami, my się interesujemy nimi. W tej chwili jesteśmy jakby, jesteśmy klubem hyroxowym, podpisaliśmy z nimi e, tantiemę, więc e, można przyjść do nas trenować e, i szkolić się w zakresie startów w tych zawodach. A starty, owszem, są trudne, nazywane też zawodami fitness. Nie wiem dlaczego, no ale tak gdzieś obiło mi się o uszy. Generalnie mamy do przebiegnięcia jeden kilometr i jedno zadanie czy ćwiczenie do wykonania. Każde z tych ćwiczeń jest inne, każdy kilometr jest ten sam, więc startujemy, najpierw robimy kilometr i pierwsze co, wbiegamy na tak zwanego skierga, czyli narciarz, i robimy na nim tysiąc metrów, więc musimy, tak jak na nartach byśmy jechali, przejechać tysiąc metrów. Po wykonaniu tych tysiąca metrów biegniemy kolejny kilometr. Po kolejnym kilometrze dobiegamy do stacji, gdzie jest pchanie sań. I tutaj kobiety mają mniejsze kilogramy, panowie mają sto pięćdziesiąt dwa kilo. W tak zwanym Hyrox Pro już jest to dwieście dwa kilogramy, także dosyć spory przeskok ciężarów. Jeżeli kobiety też w tym Pro startują, to wtedy mają też sto pięćdziesiąt dwa kilo, czyli tyle co panowie Open. No tu jest dużo takich rozgraniczeń, o których tam nie będę mówił, natomiast kolejnym z ćwiczeń jest ciągnięcie sań. Znowuż kolejny bieg, kilometr i dobiegamy do kolejnej stacji, gdzie mamy padnij powstań, czyli tutaj musi klatka dotknąć ziemi i robimy przeskok. Prawie osiemdziesiąt metrów jest do zrobienia. Kolejnym ćwiczeniem jest znowuż kilometr biegu i mamy spacer farmera, czyli ciężary, bierzemy ketle w ręce i, i, i mamy do pokonania dwieście metrów. Ja może nie będę mówił w kolejności, ale, ale powiem o, o, o tych ćwiczeniach, które są. <clears throat> Następny znowuż jest kilometr i znowuż mamy wioślarza, czyli na wioślarzu musimy prze, przejechać kilometr. Znowuż kilometr jest biegu i mamy wykroki z bagiem i znowuż tutaj się rozgranicza dla kobiety, mężczyzn i pro i pro kobiety, <clears throat> ten bag na plecy i robimy z tym wykroki. Przy każdym zawodniku jest sędzia, pilnuje, żeby te wykroki były prawidłowe, żeby kolano dotknęło ziemi, żeby ten wyprost był prawidłowy. Tak samo przy padnij powstań. Sędziów jest bardzo dużo i to jest fajne, bo są wszyscy pilnowani na każdym kroku, więc wszyscy muszą prawidłowo wykonać to. Co tam jeszcze mamy za ćwiczenia? Ćwiczenia, które trzeba wykonać. <clears throat> Na koniec są wall ball shoty, czyli rzucamy piłką do tarczy. Panie mają niżej, panowie mają wyżej. I to już musimy rzucić sto razy. No i potem wbiegamy na metę. No i, i czyli mamy osiem kilometrów, osiem ćwiczeń, nie wiem, czy wszystkie wymieniłem w tej chwili, <clears throat> ale no jest to wymagające i, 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 i trudne połączenie e, tego biegu z tymi ćwiczeniami.
A jak ten bieg z ćwiczeniami wychodzi czasowo? Czy jest to bardziej zabawa na cały dzień, kilka godzin?
E, To zależy. Mocni zawodnicy w tej chwili robią to w pięćdziesiąt parę minut, e, najlepsi światowi. Natomiast zawodnicy, no nie wiem czy średni, ale średnio nazwijmy to tak, godzina dwadzieścia, godzina trzydzieści, pokonanie tego czasu. Czasami jest gorszy dzień e, lub pro, tak jak teraz próbowaliśmy te pro pierwszy raz. E, Inni zawodnicy startowali, ja osobiście wypróbowałem te pro teraz e, w Oslo e, i no tam godzina pięćdziesiąt <laughs> mi zeszła, także, ale to było oswojenie się z ciężarami. E, Czy byłem zadowolony? Może niekoniecznie do końca, ale jednak przeskok dziesięć kilogramów przy tych wszystkich eventach, które się robiło i raptem trzeba było to przeskoczyć, był jednak odczuwalny. I później w bieganiu i w kolejnych ćwiczeniach te wszystkie, ten, ten, ten zwiększony wysiłek jakby miał swoją, swoje odzwierciedlenie.
Co jeszcze Wam daje współpraca z Hyroxem, partnerstwo? Jakie korzyści z tego czerpiecie?
<clears throat> Bardzo ciężko się zapisać na Hyrox. Szybko schodzą bilety i mamy jakby przedsprzedaż jako klub. Jako klub jesteśmy reklamowani przez nich. Jesteśmy na mapach Hyroxu, więc ludzie, którzy przyjeżdżają do nas na wczasy, na, na pobyt, <clears throat> mogą trafić do nas, znaleźć nas na stronach internetowych i przyjść po prostu poćwiczyć. Tak samo ja jestem gdzieś w dużym mieście, chcę poćwiczyć, idę, szukam takiego klubu i, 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 i idę po prostu na trening.
No właśnie, ale poza takimi ciężkimi biegami uczestniczy Pan również w krosie bociana czy w krosie na wrzosach. To już jest takie nietypowe, biorąc pod uwagę te wcześniejsze wydarzenia.
Nie, to nie jest nietypowe, to jest chyba, jest typowe, tylko my się nie zamykamy na e, biegi przeszkodowe czy samego Hyroxa. E, wykonujemy dużo rzeczy. Mm. I taki bieg, bieg na krosach, cross, bieg na krosach, tak, czy cross bociana są bardzo fajnymi biegami terenowymi. One również są po terenie, są e, w parkach, gdzie mamy e, piękną przyrodę. W Szczecinku mamy piękne okoliczności przyrody, mamy gdzie biegać, mamy gdzie trenować. <clears throat> Jest to naprawdę super sprawa. Biegamy też uliczne biegi typu Osiński, więc biegamy wszystko. Wszystko, co możliwe. Nie? Jeżeli na to czas pozwoli, zbieramy się ekipą mniejszą lub większą i, i, i biegamy. Półmaratony e, również też się zdarzają, więc e, no, tych biegów trochę jest.
Ale jednak te biegi takie wyczynowe, survivalowe troszkę, chyba dają więcej radości po przebiegnięciu.
Mm, tak, dominują. W moim przypadku to jest takie trochę dzieciństwo, bo e, człowiek gdzieś tam latał e, za dzieciaka po, po, po krzakach, po innych drzewach, e, bawił się tym e, i, i po latach wrócił do, do czegoś takiego jak bieg przeszkodowy i po pierwszym biegu stwierdziłem, że kurczę, czuję się trochę jak taki dzieciak e, skąpany w błocie, nikt mnie nie gani za to, że jestem umorusany i, i chyba to sprawia największą frajdę w tym wszystkim, że można e, zmierzyć się z przeszkodami, e, ale poczuć trochę takiego dzieciaka w sobie.
No to teraz szczecinecka wisienka na torcie. Bieg, który jest przed nami, czyli bieg niepodległości. Czy są jeszcze miejsca, czy już można tylko kibicować?
E, tak, są miejsca. E, jako Cross Team organizujemy e, Cross Kobiet na Dzień Kobiet, tak specjalnie edytowany dla kobiet bieg. E, jest to, chcemy, żeby była, jest to już cykliczna impreza. E, I kolejny e, bieg niepodległości, e, Cross Niepodległości. E, też chcemy, żeby było to organizowane cyklicznie i w tej chwili e, no, już jest projektowany medal, już mamy, e, zapisy ruszyły, już mamy w tej chwili chyba z pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt osób, więc e, limit jest sto trzydzieści, więc jakby połowę tą zaraz osiągniemy. E, zapraszam najmocniej, e, To jest taki symboliczny bieg, gdzie można nawet przejść, można pójść na piechotę, można wziąć kijki, można spróbować sobie tego dystansu. Dystans to jest pięć kilometrów, każdy dostanie na, na mecie mm, pamiątkowy medal z tego wydarzenia. Można się fajnie przebrać na, na barwy narodowe, w kolorach barw narodowych, więc to też fajne wyzwanie. Można się przejść, przespacerować ze znajomymi, można przebiec to z wózkiem, z dziećmi, z psem. Zapraszam serdecznie, naprawdę fajne wydarzenie i, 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 i chcę, żeby jakby było nas widać w tym mieście, żeby widać było ten, ten, tą narodowość naszą i ten, te biało-czerwone kolory.
Czy trasa jest już zaplanowana i czemu pięć kilometrów? Czemu nie jedenaście?
Mm, trasa pięć kilometrów ze względu na to, żeby ona była dostępna dla każdego, każdy nawet spacerem jest w stanie pokonać ją, więc pięć kilometrów jest najbardziej optymalnym takim rozwiązaniem. Trasa jest wyznaczona, trasa biegnie od stadionu Osir po park, Parkiem Różanym, nad jeziorem, całym w zasadzie naszym parkiem ładnym, do ulicy Lelewela, tam jest takie małe rondo, przy pomoście tam jest nawrotka i wracamy z powrotem i dobiegamy do Osiru z powrotem i tam już wracamy na metę.
W takim razie zapraszamy Państwa jedenastego listopada na godzinę jedenastą jedenaście przy bramie stadionu. Do st- Dziś nasze studio odwiedził Pan Piotr Czaja. Dziękuję bardzo Panu za rozmowę.
Dziękuję również.
I pragniemy Państwa zaprosić również do klubu Cross Szczecinek.
Zapraszamy bardzo serdecznie. E, Proponowałbym, żeby być wcześniej, odebrać pakiet startowy, a później na linii mety stanąć. Symbolicznie jedenasta jedenaście startujemy.
Dziękujemy Państwu. Do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia.